Ekscelencjo, Panie Prezydencie, Szanowne Panie i Panowie Ministrowie, Szanowni Panowie Prezesi. Bardzo serdecznie chcę podziękować Panu Prezydentowi za niezwykle życzliwe przyjęcie tutaj w Senegalu, w Dakarze, polskiej delegacji. Cieszę się ogromnie, że realizujemy tą wizytę. Ona pięknie się wpisuje w sześćdziesiątą rocznicę naszych relacji dyplomatycznych między naszymi krajami, co pan prezydent przed momentem przypomniał. Natomiast przede wszystkim w tym kontekście trzeba zaakcentować, że to są nowe relacje, które są budowane cały czas od właśnie dwa tysiące piętnastego roku, od kiedy powstała ambasada Senegalu w Warszawie. W dwa tysiące szesnastym roku swoją wizytę w Warszawie realizował pan prezydent. W tym samym roku rozpoczęła swoją działalność na powrót ambasada Polski tutaj w Dakarze i trzeba powiedzieć, że od tego czasu te relacje są cały czas dynamicznie budowane. Ale to jest także i związane, co z całą mocą chciałbym zaakcentować, z bardzo dynamicznym rozwojem Senegalu. Dzisiaj Senegal jest wśród państw Afryki jednym z najstabilniejszych, o ugruntowanej demokracji, państwem, które dynamicznie się rozwija, państwem, które ma przed sobą świetną perspektywę związaną także z odkrytymi złożami węglowodorów, których eksploatacja już taka całą mocą przemysłowa rozpocznie się w najbliższych latach, poczynając od przyszłego roku. I współpraca właśnie w różnych dziedzinach była dzisiaj przedmiotem moich bezpośrednich rozmów w cztery oczy z panem prezydentem, ale także i spotkania naszego z, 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 z delegacjami, z, z państwem ministrami, prezesami. O tym w tej chwili przez ostatnie godziny rozmawialiśmy tutaj w Pałacu Prezydenckim. Proszę Państwa, ta współpraca będzie się w najbliższych latach rozwijała na pewno w wielu dziedzinach. Dzisiaj zostały podpisane dwa porozumienia pomiędzy Polską a Senegalem dotyczące współpracy właśnie w dziedzinie, w dziedzinie edukacji i współpracy morskiej, stoczniowej, o której, o której wspomniał pan prezydent, ale także w zakresie wody, uzdatniania, bezpieczeństwa zwią-, związanego z, z polityką antypowodziową, z bezpieczeństwem antypowodziowym. O tym również rozmawialiśmy z panem prezydentem.
Także i współpracy militarnej, współpracy w zakresie bezpieczeństwa i to zarówno współpracy przemysłów obronnych, jak i współpracy wojskowej expressis verbis. To nie tylko kwestia polskiego attaché obrony tutaj w Senegalu, ale to, to także i kwestia współdziałania naszych głównodowodzących. Będziemy to na pewno realizowali w najbliższym czasie i, i rozwijali. Dzisiaj Senegal sprawuje niezwykle odpowiedzialną misję państwa przewodniczącego Unii Afrykańskiej. Realizuje to w sposób niezwykle sprawny od strony dyplomatycznej, czego bardzo serdecznie panu prezydentowi gratuluję. Stąd też dużą część naszej rozmowy zajęła również kwestia rosyjskiej napaści na Ukrainę i jej skutków, które są z jednej strony bezpośrednio dla Polski, bo to przede wszystkim fala migracyjna, która uchodźców, która, która, która no, była, była, z którą zetknęliśmy się na samym początku tego konfliktu, to obecni w, w Polsce uchodźcy z Ukrainy, to także wsparcie dla uchodzących z Ukrainy studentów z różnych krajów, także krajów afrykańskich, ale również i, i, i krajów Azji. O tych problemach rozmawialiśmy z panem, z panem prezydentem. Mówiliśmy również o rozszerzających się rosyjskich wpływach w Afryce. Rozmawialiśmy o problemie rosyjskiej propagandy, która jest tutaj sączona w krajach afrykańskich, no również na różnego rodzaju portalach społecznościowych. Mówiłem o naszych doświadczeniach, polskich doświadczeniach w tym zakresie. To jak wszyscy w Polsce doskonale wiedzą, od dziesięcioleci czy wręcz od stuleci znamy to doskonale. Niestety borykamy się w naszej historii ciągle z rosyjskim imperializmem. Nie mamy żadnych wątpliwości, że to, co dzisiaj dzieje się na Ukrainie, ta rosyjska napaść na Ukrainę, to jest kolejna odsłona rosyjskiego imperializmu. Rosja chce panować nad Europą na kształt dawnego panowania, jakie miało imperium carów. My dzisiaj jesteśmy niepodległym państwem, jesteśmy wolnym, suwerennym narodem i chcemy tą suwerenność za wszelką cenę zachować. Dzisiaj tą suwerenność Rosjanie chcą odebrać Ukraińcom, chcą zabrać im niepodległość, dlatego my Ukrainę w sposób zdecydowany wspieramy. Mówiłem o tym dzisiaj panu prezydentowi. Ale rozmawialiśmy również o tym, co dla nas w tym momencie najważniejsze, o współpracy gospodarczej pomiędzy naszymi krajami. W najbliższym czasie rozpocznie się wspomniana przeze mnie eksploatacja złóż węglowodorów tutaj w Senegalu, stąd dzisiaj na naszym spotkaniu w polskich delegacjach obecni byli, są przedstawiciele zarówno P K N Orlen, wielkiego polskiego koncernu naftowego i chemicznego, ale także i polskiego górnictwa naftowego i gazownictwa. Rozmawialiśmy o eksploatacji tych złóż, rozmawialiśmy o możliwościach współpracy technologicznej, współpracy także inwestycyjnej, ale rozmawialiśmy również o potencjalnych dostawach węglowodorów do naszego kraju. Mówiłem panu prezydentowi w szczegółach o rozwoju naszej infrastruktury tutaj w tym zakresie, przede wszystkim gazowej, o gazoporcie w Świnoujściu, którego możliwości pojemnościowe i przeładunkowe cały czas rozbudowujemy. Niedługo to będzie już osiem milionów metrów sześciennych rocznie, ale to także nasza perspektywa stworzenia, postawienia nowego gazoportu w porcie gdańskim. To także, to także rozwój sieci transeuropejskich gazowych, współpracy naszej w, z państwami Trójmorza, to interkonektory, które uruchomiliśmy z, z, gazowe z Litwą, ze Słowacją, które mamy z Czechami, z Niemcami, a więc współpraca nie tylko z nami bezpośrednio, ale można śmiało mówić z całym regionem Europy Środkowej, tymi państwami, których dwanaście dzisiaj współpracuje ze sobą jako właśnie współpraca państw Trójmorza między Morzem Bałtyckim, Morzem Czarnym a Morzem Adriatyckim. I tutaj rzeczywiście dla tej współpracy dalej, także i współpracy w zakresie dostaw węglowodorów z Senegalu w przyszłości rysują się bardzo, bardzo, bardzo poważne perspektywy. Ale również mówiliśmy o bezpieczeństwie, nie tylko tym militarnym, ale także i bezpieczeństwie cyfrowym, a więc rozwoju sektora I T. Tutaj w Senegalu, gdzie, gdzie także i polskie firmy mogą pomóc. Rozmawialiśmy o różnych formach tutaj współpracy, o, o polskich firmach, które oferują swoje super nowoczesne technologie i, i produkty w tym zakresie, więc wierzę w to głęboko, że ta rewizyta polskiego prezydenta w Senegalu, która zarazem jest pierwszą historyczną wizytą prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej tutaj w tym kraju, na tej ziemi, w zachodniej Afryce, w państwie, które dzisiaj niezwykle dynamicznie się rozwija i tak jak mówiłem na wstępie, ma przed sobą świetlaną perspektywę, przyniesie korzyści zarówno Senegalowi i tej części Afryki, jak również i, i Polsce, i, i naszemu społeczeństwu. Tym bardziej cieszę się i bardzo dziękuję panu prezydentowi za gościnne przyjęcie i niezwykle merytoryczne spotkania, niezwykle merytoryczne rozmowy tutaj, które cały czas prowadzimy. Dziękuję.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.